Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszny jagodowy deser z nasionkami chia. Zapraszam do oglądania. Do miski wlewamy 500 ml mleka. Dodajemy łyżkę miodu. Wsypujemy jedną szklankę jagód. Mogą być mrożone. I blendujemy. Dodajemy 7 łyżek nasion chia i mieszamy. Tak przygotowany deser przelewamy do szklaneczek. Schładzamy w lodówce przez kilka godzin. Po kilku godzinach pudding jest prawie gotowy. Teraz przygotujemy do niego frużelinę jagodową. Do garnka z grubszym dnem wsypujemy jedną szklankę jagód. Mogą być świeże lub mrożone. Jeśli chcecie, możecie czymś dosłodzić frużelinę. Ja mam akurat syrop daktylowy, więc dodaję jedną łyżkę, ale możecie dać cukier, ksylitol lub na przykład miód. Jagody stawiamy na małym ogniu. Jagody podgrzewamy do momentu ich całkowitego rozmrożenia się i rozpadnięcia. Po około 5 minutach gotowania jagód bierzemy 1/3 szklanki zimnej wody, dodajemy jedną dużą łyżkę skrobi ziemniaczanej, wlewamy ją do jagód, mieszamy i podgrzewamy na małym ogniu jeszcze przez około 1 minutę. Po tym czasie nasza frużelina jest gotowa. Frużeliną dekorujemy wierzch deserków. Na sam koniec możemy na każdy deserek nałożyć jedną łyżeczkę mleczka kokosowego. Możemy również ozdobić wiórkami kokosowymi i jagodami. Deserki gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia.